Dobra. SA-11 już się pokazało. Widzimy też Flatface'a, czyli prawdopodobnie system SA-5 lub SA-3. SD to jest radar dla SA-11, 15 to jest 15, SA-15. Widzę również 23 i to mnie martwi. Widzę chyba też 31? Nie, nie ma. Jest 23 tylko. SA-11. No na ciebie chcemy polować, ale ja nie chcę tam wchodzić. Zrobimy jedną rzecz. Sensor control w ten. Dobra, strzeliła. Tu jest pocisk, wychodzi. Przesunąć ten. Mamy cel. Teraz naciskam TOO 1 Enter. Zrobiłem sobie target point. Spadamy. You will cap. Copy that. Thanks. Chaff, chaff, chaff. Cicho, cicho. Po co zrobiłem sobie ten mark point? Bomby, znaczy pociski wybuchu, jestem bezpieczny. Zrobiłem sobie to po to, że teraz wiem, gdzie to cholerstwo jest. Jest 14 mil ode mnie. Włączymy sidearmy za chwilę. Czyli idąc na pałę, można powiedzieć, wiem, gdzie mam atakować, co mam atakować. 50 mil, dobra. Może zdążymy w ten wystrzelić. Nie lubię być nisko tutaj, bo ja w tych kanionach poustawiałem SA-13. A SA-13 to jest takie, wiecie, SA-13, dzień dobry, pocisk w pysk. Dobra, więc power. 9 mil do celu. Pociski wychodzą, ale to nie lecą we mnie. Zrobimy im peekaboo. 15 na przodzie, 15 na przodzie. Ok, sidearmy, odblokować sidearmy. Sidearm złapał coś, ale to nie jest... O kutwa. Czafy, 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 czafy. 15 na krótko najprawdopodobniej. Bardzo krótko. <laughs> Dobra, do góry. Dawaj do jedenastki, jednego sidearma. Dawaj, złap go, złap go, złap go. Dawaj sidearm. Jest lock. Magnum w dół. I'll be back, dzięki za Prima, wielkie dzięki za wsparcie. Ten sidearm powinien chwycić jedenastkę. F6. Nie w ziemię. No!
Co się tam wydarzyło? Come on! Dlatego ja też często mówię, <laughs> cześć Alwiok, dlatego ja często też mówię, że harmy i sidearmy, czy w ogóle pociski przeciwradarowe lubią być wystrzeliwane z większego kąta. No właśnie dlatego, żeby się to nie wydarzyło, nie? <laughs> O, no jasne. Dobra, ale tu mamy gorszego zawodnika, to jest SA-15. SA-15 zestrzeliwuje wszystko, co do tego nadlatuje, więc musimy zrobić coś takiego, że ja wystrzelam w niego, on wystrzela we mnie. Znaczy on wystrzela we mnie, ja wystrzelam w niego. Tylko ten koleś jest blisko. Bardzo jest blisko. Więc do góry, zobaczymy dokładniej. Prawdopodobnie jest też chroniony przez szyłkę, więc ja nie podejdę do niego na działko. Dobra, do 15, do lizaka 15. Tu jest ten lizak. Złapał. Tutaj jest. O, kurde, czy mi się wydaje, czy on tylko sam jest? Sam jest. Działko. Pod ziemię, żeby go znoczować. Dobra, do góry. Nie, już nie strzeli, bo jestem za blisko go. Niego. Wyrównać. Okej, zniszczony. Mamy sidearma dodatkowo. Super, wracamy po jedenastkę. Desygnuję ten cel jeszcze raz. Czyli wiem, gdzie znajduje się S11, znajduje się 7 mil przede mną. Odblokujemy sidearma, podejdziemy do góry. 31 spike, możliwe, że leci na mnie, więc musimy się trochę streszczać. Ustawiam się do tej strefy, do dezygnacji. Odblokowuję sidearma. Dawaj sidearm, dawaj, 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 łap, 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 bo muszę spadać stąd. No, złapał. I jest w mark poincie, target poincie jest. Drugi puszczony. Czaf, czaf, czaf. Dużo dłużej nie posiedział. Wiesz co, widziałem, bo ten, zastanawiałem się, czy go dzisiaj oglądać, jeszcze dokończyć, ale faktycznie tam było chyba pół godziny, coś takiego, nie? F6. Znowu w ziemię? Ła, blisko. Aha, w drzewo. <laughs> No okej. Kim ja jestem, żeby mówić, czy dana rzecz ma zginąć, czy nie? Ja tylko strzelam. DCS pociski nosi. Odpalił? Uuu. Szkoda, że nie słyszeliśmy. Może będziemy jeszcze kolejne pociski powinien wystrzelić. Niesamowity widok jest, bo jest to wymodelowane w DCS-ie. Otóż pocisk idzie do góry, jest wystrzelany chyba sprężonym powietrzem, wyrzucany do góry, tutaj włącza silnik rakietowy, kładzie się na boku i leci dopiero do celu. I jest ten dźwięk taki, jak wychodzi pocisk z tuby. Pocisk musi, znaczy cel musi manewrować, żeby on wykorzystał kolejny pocisk.
Nie, jest ten dźwięk. I dopiero silnik ten zabiera pocisk. Możliwe, że za chwilę drugi zobaczymy. <laughs> Jeszcze jeden, jeszcze jeden! <laughs> I tak się właśnie wystrzeliwuje SA-10 z pocisków. Ale dobrze to wygląda, nie? Ale to jest do mnie możliwe! <laughs> Cicho, A-10. Hello, Saladino. I'm just showing SA-10 and probably this SA-10 is on me.
Pull up, pull up.
Holy shit. <laughs> Yeah, classic indeed.
Pull up, pull up.
Cicho, cicho. No nic, musimy tam podejść w jakiś sposób.
Pull up, pull up.
Oczywiście A-10 nie ma możliwości, żeby robić jakieś nie wiadomo jakie naloty, więc jedynie co możemy zrobić, to podgryźć się pod to miejsce z bardzo niskiego poziomu, tylko trzeba bardzo mocno patrzeć na RWR.
Altitude, altitude.
Trim, trim, TGP, Air to ground. Nie, nie dolecę tego.
Pull up, pull up.
Inventory, CBU, Inventory Station, HOF zmieniam.
Pull up, pull up.
OK. Load symetryczny. OK. Staty. Jeszcze raz inventory. CBU, bo nie wierzę, że się ustawiło. Ustawiło się, dobra. Staty.
Pull up, pull up.
29 spike, niedobrze. 10 mil. Cel jest tam.
Pull up, pull up.
60 mil do wrogiego samolotu. Dobra, spróbujemy do góry. Kuli switch w lewo. China Hat do przodu długo. Przestawić wszystkie sensory do SPI. Dobra, zoom. Nic nie widzę. Zdecydowanie nic nie widzę. Tu jest radar. To jest radar, złap go. No! On płonie właśnie. Wydaje mi się, czyli go rozwalili. Jest. Rifle. W dół.
Pull up, pull up.
Guns. Missile launch.
Altitude, altitude.
Schodzimy w dół, w dół, w dół. To nie idzie we mnie.
Pull up, pull up.
Patrzcie, jak to jest przerażająco piękne, nie? Kolejny pocisk.
Pull up, pull up.
Absolutna szajba. <laughs> I kolejny, a ten już może lecieć we mnie. Nie, kolejne idą. Ja pierdzielę, jak to wygląda! F6, jak mój MAV, to są harmy. Mój MAV został zestrzelony. Tutaj prawdopodobnie klatki mam jakieś dziwne. F10, F1. Nie, dalej są. Czy to są chmury od tego? Coś będzie przykalkulować. Sorka. Dobra. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Nalot. Widzę cel. Spadamy. <laughs> Potwierdzam zniszczenie. Chyba tak. <laughs> Tak. <laughs> Ale to był search radar, to nie był tracking radar, czyli to był ten duży maszt tylko. Musimy tam wrócić. <laughs> Co za głupota. Żeby A-10 taki syf odwalać.
Pull up, pull up.
Na 10, na SS10. Ale o tym mówię, nie? Że to nie była walka taka, no wiecie, no było trochę takiego niebezpieczności tutaj, nie?
Pull up, pull up.
Ale no tak. Ja w tym nic nie widzę. Wolę naprawdę Maverickami walić w SA-8 albo Harmami w SA-15. Wystrzelało się, całkiem możliwe, no. Dobra, nawrót. TGP. Okej, tu widać jakieś coś. Złamany maszt radaru. Tu chyba jest jakiś drugi radar. Nawrót. MiG-29, niedobrze, niedobrze, niedobrze. China Hat do przodu długo. Wszystkie sensory w SPI. Dobra, China Hat do przodu. TMS do góry. Nie złapał. No, jest lock, rifle. Okej, niech coś leci w cokolwiek. Zobaczymy, czy są piętnastki w ogóle, bo piętnastki będą przechwycać, próbować przechwycić tego Mavericka.
Pull up, pull up.
Coś strzela. Możliwe, że MiG-29, schowamy się w lesie.
Altitude, altitude. Pull up, pull up.
Kolejny missile launch, ale z lewej strony to jest nasza jednostka. Guns, jeszcze raz. Jesteśmy w Guns. Dobra, mój Maverick uderzył. Nie widzę innych celów.
Pull up, pull up.
Widzę. Strafe.
Pull up, pull up.
Clamshell. Nie, za chciwość! Chciwość nie popłaca! Chociaż nie, mówiłem, że nie popłaca! Nie! Silniki jeden pracuje.
Pull up, pull up.
Jeden jeszcze pracuje. Jesteśmy żywi, jesteśmy żywi. Jesteśmy żywi. Okej, skrzydła są całe. Wszystko jest w porządku.
Pull up, pull up.
Nic się nie działo. Jest okej. Straciliśmy tylko jednego MFD-ka. Wszystko jest okej. Nie palą się silniki w ogóle. Trim. Mawy zeszły jedne, okej. Musimy sobie zrobić teraz jedną rzecz. Wejść w message na przykład.
Pull up, pull up.
Nacisnąć sobie DSMS i dodać. Ok, zatwierdzimy błędy. Ok, teraz CDU wyrzucimy i wyrzucimy sobie mawy. Gdzie są mawy? Tu. Jest. Ok. Ok. Wszystko jest ok. Na razie jest jeszcze żyjemy. Metr nad ziemią, nice. Dobra, nawrót. Ja bym chciał tam CBU zrzucić, bo to by była absolutna rzeźnia. Ustawiłem je bardzo na niski rozpad. Spróbujemy to zrobić, ale najpierw mawy z bezpiecznej odległości. China Hat do przodu długo. Wszystkie sensory do tego miejsca. Nic nie widzę. Jesteśmy za nisko. Ok, w takim razie CBU. Niestety musimy mieć DSMS. A tu jest DSMS. Zrobiłem CBU. Ok.
Pull up, pull up.
Nabrać prędkości.
Altitude, altitude.
I RWR mam rozwalony, bo już mnie nie informuje o tym, że coś do mnie strzela.
Pull up, pull up.
<laughs> Okej. Dobra, fuse is invalid, ale spokojnie, zaraz zrobimy pop-up teraz. Dziób do góry. 30 sekund do zrzutu. O, shit. Do dołu. Chowaj się. I 10 sekund do zrzutu. 8, 7, jeszcze nie, wyrównać. Podnieść dzióbek. 3 sekundy, 2 sekundy. Okej, dawaj, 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 dawaj. Puszczaj, puszczaj tą bombę, nie jest to w maksymalnym zasięgu, nie. Nie, flary.
Pull up, pull up.
<laughs> A mówiłem, że najpierw trzeba wystrzelić sobie Mavericki, nie? A10 jest za wolne do tego, żeby takie rzeczy robić. O, ja słyszę tutaj silniki jakieś. Tu nikogo nie ma. Tu wy nic nie widzicie? Nie. <laughs> Zabili mi pilota.
No niestety już poszło. Ja zapomniałem, że to jest ten szyła. No okej, a co mnie rozwaliło? Czołg pewnie. To jest tam manpad, ale tu Blue NASAMS, nie, to nasz NASAMS. No, T90, czołg. Po prostu gdzie ten karabinkiem mnie rozwalił. A problem jest tego typu, że chciałem użyć bomb kasetowych, ale było za wcześnie podniosłem nos i nie mogłem ich zrzucić. No oczywiście to tam, że zginąłem, to z innego powodu, ale kwestia to jest radar naprowadzania. Czyli ten system jest jeszcze aktywny. Master Arm. CCRP jest, ale nie chcę CCRP, tylko DTOSa. OK, TMS do góry długo. My jesteśmy teraz na HMS-ie, bo ten kwadrat mówi o HMS-ie. I teraz ci goście byli gdzieś tu. SA-15 również, wydaje mi się, że może się poruszać i jednocześnie namierzać cele, ale żeby strzelić, musi się zatrzymać. To wykorzystamy. Możemy machnąć dwie głupie bomby nad nimi. 35 mil? What? Śmigłowiec jakiś. No i co z tym RWR-em? No teoretycznie coś jest, 15 jest 11. 11 jest tutaj, jest już tam, dymi się. Ale te 15 gdzieś były na tym. Nie wiem, czy nie tutaj nie są. Czy to nie jest ślad? Nie. Nie. One się teraz mogą przezbrajać albo mogą po prostu ustawić się już w pozycji. Nie pamiętam, jakie stworzyłem. Teraz się zdziwiłem, że one tutaj są. Dlatego wiecie, tworzenie misji, ja kojarzę, jak są misje zrobione. 15 Spike. Ale to nie znaczy, że ja wiem dokładnie, gdzie one są. Gdzieś w tej osi muszą być. No hej, nie wyłączaj mi! Gdzie wy jesteście, kurde? Jest missile launch? What? To nie jest ten, tu są 15. Okej, podciągnąć. Mamy je zrezygnowane, uciekamy. Zrezygnowałem tylko i wyłącznie po to, żeby mieć mniej więcej pozycję, w której one są. No i teraz trudniejsza rzecz. Cześć Casual Maneuver Lords. Poszedł do kąta. Nie, nie, nie. Bardzo fajnie. Tylko już przeszedłem giereczkę, no to tegesny. W sensie takim, że już jednego save'a zrobiłem tam, doszedłem do najwyższego stanu tego miasta, czy tam miasteczka. Ale słaby jestem w tą giereczkę jednak. Mocno, bardzo słaby. Gdzie są te piętnastki? No to były dymy.
Dobra, pocisk w ziemi. Do nich. Game Pass, tak, kupiłem Game Passa, no. Ja wiem, gdzie jesteśmy, naciskam CCIP, tryb. No i teraz musimy się przebić jak najniżej, żeby dojść do nich. To będzie trudne. Tu są, widzę ich. Pickle, pickle. <laughs> A, trafione! O, warto dzisiaj było wstać z łóżka, żeby to zobaczyć. Nie wiem, czy obydwa, swoją drogą. Nie, jeden żyje. Ta, zmniejszyć przepustnicę. Gun. Nie odchodź od niego. 29 spike, what? Nie ma nic na blisko mnie. W dół, w dół, w dół. Oż ty. Nie wyrównam. Nie wyrównam. <laughs> Oj, chciwość zawsze was zabije. Zawsze. <laughs> A taka była dobra by akcja, nie? Gdybym się przebił z jednego punktu na drugi, nie? O, dobry syf, nie? Dobry syf.